Witamy Państwa po przerwie w programie Biznes to Ludzie. Naszym gościem dzisiaj jest Leszek Piślewski, dyrektor generalny w znanej mleczarni Turek. A przed przerwą rozmawialiśmy, to trochę się zrobiły takie opowieści arabskie, ale nie chcemy tutaj robić konkurencji ambasadorowi Natkańskiemu i zostawiamy ten wątek Bliskiego Wschodu, bo ten wątek obecny Polski jest nie mniej fascynujący dla nas. Jesteś teraz w firmie, która dziś jest częścią dużej francuskiej korporacji, ale ma polską historię 90-letnią, mleczarnia Turek. Jak taki mariaż takiej tradycji polskiej, z mniejszego miasta, z dużą korporacją francuską, firmą rodzinną też wygląda i co to znaczy dla lidera ten mariaż?
Wygląda przepięknie. Tak? To jest piękne połączenie tego, co najlepsze w tej historii 90-letniej, w tym osadzeniu w lokalnej społeczności, w niewielkim polskim miasteczku, ze wsparciem takim, jakiego podobne firmy mleczarskie w Polsce nie mają, płynące z dużej korporacji, czyli na przykład bardzo wysokie standardy jakości, bardzo wysokie standardy bezpieczeństwa pracowników, bardzo wysokie standardy rozwoju pracowników, a dostęp do międzynarodowych technologii. Co to dla lidera znaczy? Wiecie, jak teraz by mnie mój szef usłyszał, to byście powiedzieli, jaki lizus, bo ja powiem, kurczę, naprawdę fajnie mi jest, tak? Bo to też oznacza to samo dla lidera. Jest bardzo dużo autonomii. Prowadzimy markę, która jest polską marką z polskiego mleka, wyprodukowaną w Polsce przez Polaków. I mamy ogromną autonomię do tego, jak ją prowadzimy.
Co jest wyzwaniem w tej sielance?
Biznesowo czy organizacyjnie?
Nie, no właśnie mówimy o tych kulturach trochę różnych.
Ludzie, zespoły, zarządzanie ludźmi.
No nie, no wyzwaniem jest też ten miks, tak? To znaczy mamy aspiracje być wiodącą korporacją. W wielu dziedzinach, a mamy najwyższe standardy, które można sobie wyobrazić w dużych międzynarodowych korporacjach. Tak pracujemy tu w mleczarni Turek. Ale z drugiej strony niejednokrotnie Wręczam nagrody jubileuszowe za 45 lat pracy w tej firmie. Więc wyzwaniem jest na pewno pogodzenie tych różnych pokoleń, tego, że niektórzy jeszcze pamiętają dekret Jaroszewicza, na podstawie <laughs> którego ta fabryka została zbudowana i tamte standardy i czerpanie z tego, z tej pasji, z 45 lat historii, a jednocześnie podążanie za nowymi trendami. To nie zawsze jest łatwe. Możemy mówić dużo o otwartości na zmiany, o takie rzeczy, o takich rzeczach. I to jest rzeczywiście wyzwaniem. I ja nie mam złudzeń. Osoba, która jest 3 czy 4 lata przed emeryturą, nie będzie gdzieś teraz korzystać z sztucznej inteligencji. Ale miłym wyzwaniem jest to, że z tego powstaje bardzo fajny miks. I to nie dżem, tylko sałatka owocowa.
Mhm. Powiedz, no bo patrząc na twoje profesjonalne CV, tak, no to nie wiem, czy można tak powiedzieć, że jesteś wychowankiem największych globalnych marek, tak? No bo jest tam i Procter & Gamble, i Coca-Cola, i Danone, tak? A tu masz jednak tą taką tradycyjną polską firmę. Czy są jakieś nawyki menedżerskie, które nabyłeś w tych globalnych korporacjach, a musiałeś się ich oduczyć albo zrezygnować?
Nie kojarzę. To bardziej jest tak, że te nawyki menedżerskie staram się w sposób skuteczny, to znaczy nie zawsze na siłę, do tej firmy wprowadzać. Ja chcę tylko zaprotestować. Jesteśmy też częścią firmy międzynarodowej, także to nie jest tak zupełnie lokalna polska firma. Jesteśmy częścią korporacji, natomiast z dużą autonomią w poszczególnych obszarach. Może jedna taka refleksja. Tak, zacząłem swoją karierę w Procter & Gamble i to jest firma, która chyba jest najbardziej wyposażona we wszystkie procedury, procesy, rozmowy roczne, rekrutacje i tak dalej. I to chyba, jeżeli gdzieś ktoś szydzi z hasła korpo, jeżeli gdzieś komuś się zbiera na wymioty mówiąc korpo, to właśnie mówi o takich rzeczach. Ale jeżeli gdzieś pójdziesz, przepraszam tylko na chwilę, do tego Bliskiego Wschodu, gdzie nie masz nic, albo do takiej mleczarni, gdzie jest trochę, ale nie wszystko, to wtedy zatęsknisz za tymi rzeczami, które z tamtych korporacji bierzesz. Korpo nie jest złe, tylko czasami jest egzekwowane przez średnich menadżerów z nie najlepszym zrozumieniem.
Nie przekreślajmy tego.
Mhm.
Czyli zasady tak, ale też patrzmy na ludzi. I jak
Prawdziwość, tak? To znaczy zazwyczaj wszystkie procesy związane z ludźmi, z prowadzeniem biznesu mają dużo sensu. Ale musi być też jeszcze swoboda menadżera, swoboda lidera, który może z nich skorzystać, a nie być jakimś trybikiem w maszynie. Bo wtedy taki człowiek stojąc przed swoimi ludźmi traci wiarygodność w 5 sekund. Taki fałsz albo taką niespójność to każdy wyczuwa.
No może być tak, ja bym postawił taką hipotezę, że my w latach 90., może nawet na początku 2000 ze zbyt wielką pokorą podchodziliśmy, może nie, źle z pokorą, że zbyt łatwo akceptowaliśmy wszystkie zasady i traktowaliśmy je wręcz z takim trochę no,
z nabożnością.
nabożnością, bo jest to takie globalne, nie wiem, amerykańskie, przyszło z zachodu, a teraz mamy już też swoje doświadczenia, też dojrzałą kadrę i możemy też do tego podejść krytycznie i nie wiem, mieć większą autonomię.
Bo przyszło z zachodu.
A kiedyś to po prostu robiliśmy, bo tak nam pokazywano, to jest jedyna droga.
No tak, no bo ale skąd mieliśmy wcześniej mieć jakąś perspektywę? No trzeba było, czy mówisz z nabożnością, czy nie wiem jakiego słowa użyłeś, ale tak trzeba było. No nie mieliśmy alternatywy. No byliśmy troszeczkę w tym obszarze zupełnie nadzy.
Mhm.
I przyszły te korporacje, które tę kulturę korporacyjną gdzieś przyniosły do tego kraju. Nie bez skutków ubocznych, ale to, że teraz możemy mieć moc krytyki takich różnych procesów, no to też dzięki temu, tak? To gdzieś...
Że to wzięliśmy i wdrożyliśmy i mamy doświadczenie. No.
No słuchajcie, no to jeżeli ja teraz sobie popatrzę o tych moich kolegach z lat 90., z którymi zaczynałem, no to oni prowadzą na poziomie dyrektora generalnego w wielu firmach różne biznesy, tak? I można ileś tam razy krytykować słowo korpo, ale oni gdzieś do czegoś doszli i to nie jest przypadek, że gdzieś zaczynali w korpo. To jest dobra szkoła. Może później trzeba ze szkoły pójść na rynek, ale dobrze też pójść najpierw do szkoły.
A to powiedz mi, do czego w korpo przydaje się epizod z teatrem muzycznym w Gdyni? Byłeś aspirującym aktorem. Do czego liderowi takie doświadczenie teraz się może przydać?
Dobrze przygotowałeś.
Zostawmy to korpo, tak? Bo korpo to się trochę kojarzy z polityczną poprawnością, z jakimś tam pływaniem w organizacji. Ale powiem tak, do czego w biznesie przydaje się epizod z teatrem? Myślę, że tak. To znaczy, jeżeli jesteś na scenie, to masz takie poczucie show must go on. Nie masz w tym dokładnie momencie, naprawdę, nikt z twoich kolegów na scenie nie ma aż ani krzty takiego pomyślunku, zrobiłeś błąd, to ja ci teraz dam. Nie, jesteśmy w tym razem i idziemy do przodu. Idziemy do przodu i mamy jeden cel, żeby na koniec ta publiczność wstała i była zadowolona. Gdzieś później dopiero jest refleksja a propos tego, co możemy zrobić w następnym spektaklu inaczej. I to, co dla mnie jest bardzo ważne, to właśnie to, że jeżeli teraz trwa show, to teraz idziemy do przodu i mamy tylko jeden cel, a nie zatrzymujemy się i mówimy, kto co schrzanił, żeby inaczej nie. To jest naprawdę coś, co gdzieś płynie we krwi bardzo mocno.
Trochę taka odwaga tu i teraz, tak? Wychodzimy i robimy. Chętnie byśmy to jeszcze pociągnęli, ale już nam czas nas goni. To na koniec polecajka książkowa dla liderów.
Mogę dwie?
Możesz dwie.
Książka numer 1 to jest książka, która prowadzi mnie przez większość mojego życia zawodowego. Jest to 7 nawyków skutecznego działania Stephena Coveya. Jestem też certyfikowanym trenerem tego programu i staram się być przykładem tego programu. Natomiast jest jeszcze jedna i to jest Simon Sinek, Start with Why. Jak to jest po polsku? Po polsku jest strasznie
Zaczynając od dlaczego.
Tak, tak.
drewnianie. Zaczynaj od dlaczego. Wolę po angielsku. Nie ma nic mocniejszego niż powiedzieć, zaczynaj najpierw od tego dlaczego.
Po co to robisz, tak? Dlaczego jesteś?
Super.
Leszku, bardzo dziękujemy.
Dzięki za zaproszenie.
A Państwa zapraszamy na kolejne odcinki programu Biznes to Ludzie. Oglądajcie nas.